Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania witacie Alina Kaźmierczak. Ostatnio otrzymałam propozycję przystąpienia do pewnego projektu. Bardzo ambitnego i wymagającego ode mnie rzeczywiście dużej wiedzy, takiej eksperckiej. I pierwsza moja myśl, takie przerażenie, no ale przecież ja nie jestem aż tak bardzo kompetentna. Przecież no, nie mam doktoratu w tej kwestii, mam jeszcze pewne braki wiedzy, no i nie powinnam się na to godzić. Druga moja myśl, która się pojawiła, to była tak, no ale co jeśli to nie wyjdzie? No to ja się ośmieszę, ja się odkryję, że ja czegoś jeszcze nie umiem. I, i w tym momencie pierwsza moja reakcja jest taka, żeby w ogóle nie próbować. I w tym momencie zrobiłam sobie stop klatkę. I mówię tak, no przecież te moje myśli pierwsze, które się pojawiły w mojej głowie, zaprzeczają temu wszystkiemu, czego ja uczę i co ja mówię innym, żeby próbować, żeby nie bać się, żeby być otwartym na to, co się wydarzy. I nawet jeżeli projekt nie wyjdzie, to zawsze z tego, z tego coś wyciągniesz. A po drugie, uczę ludzi, żeby uwierzyli w swoje kompetencje, żeby mieli poczucie własnej wartości i żeby wiedzieli, na czym opierają swoją wiedzę. I ta stopklatka pozwoliła mi znowu inaczej podejść do tego projektu. Mówię, okej, dobra, nawet jeśli moje kompetencje nie są takie, jakbym sobie wyobrażała, ale przecież mam wiedzę na ten temat, mam konkretne narzędzia, którymi mogę się posłużyć. Wiem, gdzie mogę znaleźć dodatkową wiedzę. No i chyba nie muszę mieć doktoratu, jak mi się na początku wydawało w tym projekcie, żeby spróbować i zacząć coś robić w tym kierunku. A z drugiej strony znowu odwróciłam sobie tą myśl i pomyślałam, nawet jeśli się boję, i spróbuję, to na pewno z tego wyjdą same pozytywne rzeczy. Bo jeśli projekt nie wypali, to ja będę miała cenne doświadczenia. E, oczywiście nikt nie będzie mnie oceniał, a jeśli będzie mnie oceniał, to jest jego problem. I kiedy zaczęłam, przeprowadziłam z sobą taki wewnętrzny dialog, te moje pierwsze myśli, które mi się pojawiły, później stop klatka, później rozmowa ze sobą, taka właśnie edukacyjna, jaką z wami prowadzę, pozwalała mi uświadomić sobie, jak my działamy, że bardzo często działamy instynktownie, działamy z automatu, nawykowo, bo pierwsza myśl, która się rodzi, to jest tą myślą, którą gdzieś tam mamy podczepioną w naszym mózgu i która czasami nie pozwala nam pójść dalej. Więc jeśli coś cię w życiu podtrzym-, przetrzymuje, jeśli nie możesz spełniać swoich marzeń, jeśli się boisz, to przeprowadź z sobą taką wewnętrzną rozmowę i odkryj, co cię powstrzymuje. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.